Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa ekopaki z kolekcji Topps Match Attax sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Moi kochani, szukam e, brakujących kart limitowanych, jeszcze kilka sztuk mi brakuje i w każdym takim opakowaniu e, mamy jedną limitkę plus trzy saszetki. Więc miejmy nadzieję, że uda się dzisiaj trafić brakujące karty limitowane. Ja mniej więcej kojarzę, kto jeszcze brakuje. Ok, mamy wyciągnięte i najpierw oczywiście sprawdzamy limitki. Barcelona, czyli będzie Pedri, a jego już mam. Czyli to jest powtóreczka. A po drugiej stronie Sociedad też mam. Brais Méndez. Czyli tutaj będzie pojedynek hiszpański, Barcelona kontra Real Sociedad. No większe szanse ma Barcelona, bo jest osiemnaście kart, a z Realu Sociedad, z tego co pamiętam, chyba dziewięć. I pierwsza saszetka. Mamy Borussię, następnie Atletico, Paris Saint-Germain, Aston Villa, Liverpool, Manchester United, Milan, Salzburg, Roma, Liverpool, kapitan Henderson, z Arsenalu Saliba Eliminator i z Milanu Legendary Moment Kaka. Czyli w pierwszej saszetce nie mieliśmy nic. Druga. I mamy Borussię, Atletico, Paris Saint-Germain, jest Barcelona, Ansu Fati, więc prowadzenie dla Barsy. Arsenal, Newcastle, jest Real Sociedad, David Silva, więc mamy remis jeden jeden. Inter, Sporting, kapitan Bayernu Manuel Neuer, playmaker Saka z Arsenalu i man of the match Callum Wilson, Newcastle. I coś tam mamy ciemnego, chyba będzie Black Age Edition. Bayern, Lazio, Eintracht, West Ham, Rangersi, Manchester City, Roma i tak jest, mamy Black Age Edition z Neymarem.
Do tego Sporting logo, Butler Llorente z Atletico, Man of the Match Czolak z Rangersów i Otavio Heritage F C Porto. Kolejna saszetka. Mamy Bayern, Bayer Leverkusen, Borussia, Real, Aston Villa, Liverpool, Real Betis, Rangersi, logo Milanu, Playmaker Griezmann z Atletico, Cult Hero Pires z Arsenalu i Pellegrini Heritage z Romy. Zostały dwie saszetki. Nadal mamy remis jeden jeden. I kto następny? Ajax, Lipsk, Feyenoord. Jest Barcelona, mamy Gündogana, więc dwa jeden dla Barsy. Arsenal, Newcastle, Celtic, Sporting, Fabiański z West Hamu, karta Crystal, Palmieri z West Hamu, Finisher Haller z Borussii i Pablo Barrios Next Gen Atletico. No i zostaje ostatnia saszetka. Mamy Witsela z Atletico, Paris Saint-Germain, Bayern, Manchester United, West Ham, Manchester City, Milan, Sporting, kapitan Borussii Reus, Crystal Stones, Playmaker Adeyemi z Borussii i Man of the Match Mohamed Salah z Liverpoolu. Czyli zwycięstwo Barcelony dwa jeden nad Realem Sociedad. Niestety nie wpadła żadna brakująca karta limitowana, powtórki się trafiły. No a najlepszą kartą z dzisiejszego odcinka jest Neymar na karcie Black Age Edition. Także moi kochani, krótki odcinek. Mam nadzieję, że podobał się. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!